Bardzo dziękuję, że przyjechaliście, że udało Wam się znaleźć wolny czas. Spotykamy się dzisiaj, żeby pokazać Państwu nasze takie najnowsze rozwiązanie, jeżeli chodzi o cięcie mechaniczne. Tutaj mamy Grunnera Grizzly. Jak widać, maszyna jest zaopatrzona w 4 ramiona. Każdy z nich dodatkowo po jednej tarczy oraz po takich dodatkowych, my to nazywamy żabimi palcami. Są to specjalne odbojniki, które uniemożliwiają nam ścięcie całego pnia. Dodatkowo są one regulowane. Oprócz Grizzly'ego mamy również do pokazania Państwu kosę konturową, a ona jest akurat w innym miejscu, ale to w pierwszej kolejności tutaj przejdziemy właśnie Grizzlym. Ten sad, jak widać, już był cięty kosą konturową. Cała geneza jakby cięcia, połączenia kosy konturowej i Grizzly'ego wygląda właśnie w sposób następujący, że przejeżdżamy początkowo kosą konturową, wycinamy te gałęzie, które rosną poziomo, tak, ten roczny przyrost. A teraz z kolei będziemy przejeżdżali Grizzlym i ma ono za zadanie wyciąć te gałęzie, które rosną w pionie, czyli te tak zwane wilki, oraz gałęzie, które są między drzewami. To tak naprawdę w zależności od tego, jaką ma strategię cięcia, są różne filozofie. Jedni z kolei wolą właśnie pojechać troszeczkę bliżej, żeby ściąć jakby te gałęzie właśnie, jak mówiłem, które są między gałęziami, a z kolei inni mają taką teorię, żeby jednak troszeczkę trzymać się bardziej z dala. Nawet zdarzyło się tak, że jeden z naszych klientów zdjął całkowicie te żabie palce. No to zależy tak naprawdę. My jeździmy do tak 2 km na godzinę. W zależności jakie są nasadzenia, czy mamy starsze drzewa, no trzeba jednak wolniej pojechać. Minimalnie 50 koni, bo cała jakby tarcze są zasilane z zasilacza hydraulicznego, który jest z tyłu, z wałka, tylko regulacja hydrauliczna jest z traktora. Oczywiście wszystko jest jakby podpięte tutaj do joysticka, sterowanie bardzo intuicyjne, bardzo wygodne. Około 500 kg, ale tak proszę się jakby tym gabarytami nie przerażać, bo ono jest tak naprawdę bardzo dobrze wyważone. Dodatkowo jeśli jest powiedzmy takie ryzyko, lekko bardziej do prawej strony przechylony traktor, tutaj na tym profilu, na samym dole, możemy sobie regulować na otworach ustawienie, tak? Czyli wystarczy na wózku podnieść lekko do góry całą tą ramę i przestawić na oczkach w lewą stronę lub w prawą, w zależności jak to woli. Też jest ewentualnie możliwość, żeby domontować powiedzmy piąte ramię z piłami, albo zdemontować tak, żeby były 3 lub 2. No to już tak naprawdę kwestia potrzeb, tak. Z takich nowinek można powiedzieć, to mamy listwę tą pionową. Ona nie jest ustawiona prostopadle do traktora, tylko lekko jakby pod kątem.
I to ma zadanie, aby tak jakby jadąc, to żeby ta po prostu cała ta listwa, te noże, te bagnety nacierały jakby w stronę środka rzędu, tak żeby gałęzie nam nie uciekały, żeby po prostu było wszystko ścięte. My robiliśmy wcześniej testy jakby z listwą, która była ustawiona jakby właśnie prostopadle, ale to jednak po przejechaniu tego jednego szpalera tam zostało powiedzmy, nie wiem, te 300 metrów, tam parę gałązek, które nie były ścięte. Więc jakby żeby wyeliminować ten margines błędu, to stwierdziliśmy, że tak lekko odchylimy ją i to się oczywiście sprawdza. Bardzo mało gałęzi, tak w ogóle tak naprawdę gałęzie nie umykają. Dodatkowo tu na dole jest taka jakby pochwa stabilizująca. Podczas gwałtownego hamowania czy też ruszania ten sworzeń na dole on się nie wyrabia, tylko po prostu jakby zamortyzowana cała ta siła jest amortyzowana przez właśnie tą ściankę z przodu oraz z tyłu. To też właśnie zwiększa jakby żywotność tej konstrukcji. No i najciekawsza rzecz to właśnie na górze jest taki zderzak. On jest montowany zarówno do pił, jak i do listwy. I w przypadku nasadzeń, gdzie są słupy strun betonowe, jakie właśnie dosyć wyższe, no to jest właśnie takie rozwiązanie, które jakby no, pomaga nam, daje możliwość cięcia również w takich właśnie nasadzeniach tych najnowszych. 480 kg, o ile się nie mylę. Ona jest taka masywniejsza, ale staraliśmy się właśnie zrobić taką maszynę masywniejszą, ale bardziej stabilną. Ona jest bardziej żywotna, dodatkowo jest jeszcze malowana proszkowo z podkładem cynkowym, więc nawet jakieś powiedzmy trafi się jakiś powiedzmy, uderzymy powiedzmy młotkiem, lakier odejdzie, to rdza się nie pojawi, bo jest ten podkład.